Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekiert, ze mną Marcin Najman.
Witam.
Marcin, i co się stało, bo początek walki bardzo dobrze wyglądał i rozmawialiśmy teraz prywatnie, ja powiedziałem, że poszedłem i dowiaduję się, że Marcin przegrał.
Poszedłeś do łazienki, tak jak Daniec w tym sketchu z Gołotą.
Tak. Tak. Ja mówię, ja poszedłem, mówię, no, że mówię, Marcin przegrał. Mówię, jak przegrał? Że wygrywał.
Przecież wygrywał, to jak mu przegrać?
Jak poszedłem. No, co się stało, Marcin?
Nie, no świetnie to zrobił Tuszol, będąc w tak niedogodnej pozycji dla siebie, bo byłem w dosiadzie. Chciałem sobie zrobić miejsce, żeby tą walkę skończyć, żeby go złokciować albo z ground and pound zrobić. A on mi w tym momencie, no bardzo sprytnie, nawet nie wiem jak.
Mhm.
Ja nawet nie wiem, jak on to zrobił, że mi wyciągnął balachę. Muszę to na spokojnie zobaczyć, przeanalizować z człowiekiem, który mi pomaga w MMA i zrozumieć, gdzie popełniłem błąd. Bo ja na przykład na dzisiaj nie wiem, gdzie popełniłem błąd, że tą rękę oddałem.
Ostatnią walkę wygrałeś, ale do momentu, kiedy oglądałem, kiedy nie poszedłem do tej toalety, to wydaje mi się, że dużo lepiej wyglądałeś niż w poprzedniej walce. Bo wiadomo, że ta walka z Apostołem to na innych zasadach, bo tam uderzaliście go z Boxdelem, ale o to mi chodzi właśnie.
Wydaje mi się, że fizycznie się przeobraziłem i to też czuć w walce. No, wielu mówiło w internecie takich złośliwych ludzi, że przecież to w MMA to tam Tuszol mnie tam pokręci potem.
Mhm.
No wygrał przez balachę, no ale no chyba pokazałem, że w tym parterze chyba też wiem, o co chodzi, skoro dwa razy potrafiłem obalić gościa, który naprawdę ćwiczy z genialnymi trenerami MMA, no z UFC, no kurwa, no właśnie o to chodzi, no.
Z UFC, no. O co dużo mówić, to jest Champions League, nie? Dobra, Marcin, ty masz do siebie jakieś pretensje po tej walce, czy bo widzę, że jesteś zadowolony trochę.
No nie, znaczy nie, no ale nie wiem, bo ja nawet nie wiem, w którym momencie ten błąd popełniłem. No zobacz, kopał frontalne kopnięcia, wiedziałem, co mam robić, czyli zbijałem te kopnięcia w jego piszczel moimi przedramionami. Ja go dewastowałem, on kopiąc każde kopnięcie był dewastowany. Później kopnął w kolano.
Mhm.
Tylko że ja go tak lubię, że ja mówię, o kurwa, Tuszolowi coś się stało. Zamiast dobiec, kurwa, i dobić, to ja pierwsze sekundy, zaraz, dopiero po chwili, ej, to jest walka, kurwa, i dopiero za nim pobiegłem, rozumiesz? No później obróciłem go na siatce, obalenie i to już była moja gra, no to była moja gra. Ja naprawdę lubię MMA, to jest na dzisiaj dla mnie jedyny sport walki, który mogę uprawiać, ale cieszę się, że to jest kompletny sport walki, bo tu można wszystko, to jest prawdziwa, realna walka.
Ale przyznasz, że ta przewaga fizyczna po twojej stronie, która była, no to dużo dała w tej walce, nie? Bo widać, że Tuszol jednak tymi kilogramami brakowało mu tego, nie?
No tak, ale on też no, górował szybkością.
Tej siły.
Ja też musiałem cały czas być na oriencie, cały czas. Ja byłem tak skupiony w tej walce, żeby gdzieś mnie nie ubiegł, nie?
Żeby nie dostać, wiesz, robisz unik jeden, a dostajesz drugi, nie?
No, poza tym tam jak czasami chciał spróbować też iść na ręce, to ja też, wiesz, no też się starałem brodę opuścić, kurwa, i ten. Natomiast wiedziałem, że rękami mogę go nie dogonić, bo jest oktagon, znaczy W klatce walczyliśmy okrągłej. Tam jest za dużo w klatce miejsca.
Mhm.
To nie jest ring, tam nie ma jak ten. Wiedziałem, że musiał... Nie no, bardziej mi chodziło o to, żeby sprowadzić i ubić w parterze.
Mimo wszystko, że przegrałeś, no to widać zadowolenie na twojej buzi.
Nie, no bo znaczy, nie, no jak mogę być zadowolony? Nie jestem zadowolony.
No ale nie jesteś też załamany, no.
Ale nie jestem załamany, no bo to jest taka gra, no. Załamany to bym był wtedy, jakbym dał dupy, no. A przecież chyba nikt tak mi powiedzieć nie może, bo ja naprawdę dałem to, co umiałem, to zrobiłem, no.
Myślisz, że jak Tomek Adamek zobaczy sobie twoją walkę, to pomimo tego, że przegrałeś, będzie chciał się z tobą bić? No bo w tym MMA...
Myślę, że ciężko, bo on MMA nie umie w ogóle. On chce się bić w boksie. Natomiast w boksie to przecież to by był brak szacunku dla kibiców. Gdy ja byłem najlepszy, w najlepszym swoim prime, to i tak byłem cztery poziomy niżej od niego.
Mhm.
No to jaki to ma sens, gdy ja w ogóle dziś mam barki poniszczone, to nie ma żadnego sensu. Jeżeli by się zgodził na MMA, to jak najbardziej. Natomiast czy się zgodzi, ja nie wiem.
Ja jeden twój rewanż bym zobaczył z Przemkiem Saletą.
Nie, z tym dziadziem, co ty, Przemek jest tak zniszczony, coś, ty to w ogóle bez tego, to by ja nie,
Nie ma już mowy o tym?
ale mi się wydaje, że nawet by chyba lekarz nie dopuścił.
Ale wy macie ze sobą dalej taki konflikt, czy jak się widujecie, to gdzieś tam...
Ja nigdy z nim nie miałem konfliktu. Ja nigdy z nim nie miałem konfliktu.
Ale jak się widujecie, to jest uścisk dłoni, czy...
Nie, nie, chyba aż tak nie.
<laughs> Nigdy się nie lubicie, ale uścisku dłoni nie ma.
Aż tak nie. Nie, no aż tak to nie.
Czyli mimo wszystko jest jakiś tam
Wiesz, no, on ma jakiś tam żal.
dystans. Okej.
Po latach też na to różnie patrzy. Nie, ja nic do niego nie mam, niech mu się wiedzie jak najlepiej.
Marcin, ty jesteś chyba jedną z nielicznych osób, która może naprawdę wyzywać postaci do walki, takie jak Marcin Gortat. No bo to trzeba powiedzieć, wielka postać dla polskiego sportu, jak Tomek Adamek. I niektórzy się z tego śmieją, niektórzy nie, no ale wiesz,
Ale widziałem, że publiczność przyjęła z aplauzem to.
no wiesz, o co chodzi, ale mało jest osób, na przykład jak ja bym wyszedł i zaczął wyzywać Marcina Gortata do walki, to by powiedzieli debil.
<laughs>
<laughs> O co mu chodzi temu chłopakowi, nie?
Tak, tak.
Ale ty jak wychodzisz, to ludzie trochę się śmieją, że kurde, Najman znowu kogoś tam zaczepia, znowu jakaś tam walka. Ale tak naprawdę dużo osób by chciało to zobaczyć. Ja sam mówię, że no walka twoja z Marcinem Gortatem, gdzie chłop jest ogromny, no przecież to by było coś pięknego.
No ale chyba musicie przyznać, że od kiedy wróciłem do MMA, przepraszam, do Fame MMA, czyli 11 miesięcy temu, stoczyłem 4 walki, 2 wygrane, 2 przegrane, ale w każdej zostawiłem serce, w każdej. I chyba już widzicie, że na starość mi się coś takiego przekręciło w głowie, że zaczynam doceniać ten czas. Jak już tam wychodzę, to tylko po to, żeby po prostu dać siebie wszystko i mieć czyste sumienie, bo ja dzisiaj mam czyste sumienie. To, co mogłem, to dałem.
Bombel miał wczoraj live'a i oglądałem kawałek, rozmawiał właśnie tam z Ginoldem, z Wikłaczem, z tą ekipą Tuszola i oni się pytali, jakie rady da Bombel na ciebie, bo z tobą walczył. I Michał powiedział, że nie, no, że tam z tobą to nie miał za bardzo do czynienia w tym oktagonie, bo tam Apostoła napastowaliście, ale powiedział, że na ciebie jeszcze przyjdzie czas. Michał powiedział.
Bąbel to niech się kurwa tam, niech se zje bułkę kurwa tam z pasztetem, niech się prześpi kurwa, bo to jest to, co mu wychodzi najlepiej, tak pojeść, pospać kurwa, to jest cały bąbel kurwa.
No czemu? No to walka z tobą to musi się wydarzyć w końcu, no bo biednego Apostoła we dwóch napadliście jak ban...
Człowieku, ja tu patrzę na Adamka, a ty mi tu bąbla podsyłasz, no daj, ty idę oglądać walkę, bo wiesz,
Ostatnia rzecz. Czy walka z Bąblem kiedyś będzie możliwa? Tu jeszcze oni zanim wyjdą, to jeszcze chwilę możemy porozmawiać.
Nie wiem, ale nie wiem. Łukasz, pytasz mnie o rzeczy, których nie wiem.
Ale chciałbyś, czy nie chciałbyś?
Ale już ja byłem gotowy, stałem na środku. No to co, moja wina, że Bąbel zgłosił kontuzję? Moja wina?
A dasz mu rewanż.
Pewnie, że mu dam. Jak będzie chciał, to mu dam, że ja nie jestem taki.
Dobra, jak teraz tutaj przewidujesz, bo Crazy znokautowany przez Materlę, spodziewałeś się?
Wiem. Nie spodziewałem się. Roberto jest ze mną w szatni. Mamy...
Jakie rady Marcin Najman dał Roberto Soldiciowi przed walką?
Nie dawałem żadnych rad.
Ale żadnych?
Nie, ty Łukasz, idę, bo to naprawdę walczy kolega z szatni i ja
Dobra, dobrze. Jakie przewidywania na tą walkę, żebyśmy mogli sobie potem...
mam nadzieję, że Roberto go fizycznie po prostu zniszczy.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie.
Cześć.